Siemano, sprawa jest prosta, już wam tłumaczę. Witam was tak w ogóle bardzo serdecznie. Moja skrzynka wiadomości prywatnych pęka od zapytań dotyczących żółtego Ferrari, które ostatnio rozbiło się na ulicach Krakowa. Czy to to samo Ferrari, którym woziłem widzów, jak bardzo jest rozwalone, co się z nim stało i właściwie co się tam tak naprawdę stało. Otóż moja propozycja dla was jest następująca. Jak wbijecie czterdzieści tysięcy łapek w górę pod tym filmem, jak najszybciej, to już jutro, w sensie w niedzielę o czternastej, bonusowy film, w którym jako jedyni odwiedzimy auto, teraz właśnie po wypadku, i przede wszystkim pogadamy z właścicielem tego samochodu. Także jeżeli chcecie specjalny, dodatkowy materiał, to już teraz strzelajcie palucha w górę, no i lecimy z dzisiejszym filmem. Witam was w tym materiale, w tym materiale, który zaczniemy w sposób, no chyba jeszcze tak nietypowo, żadnego materiału nie zaczynaliśmy. Ogólnie ten film będzie dotyczył nowego driftowozu Bartka, który właśnie się tam hamuje, a właściwie silnik się przed chwilą docierał i właśnie jest wymieniany wydech. Jest mi zimno, bo nagrywamy dzisiaj cały dzień, a ja zapomniałem kurtki. Ale dlaczego zaczniemy w sposób nietypowy? Okej, jeżeli tym wstępem was zaskoczę, to musicie zostawić łapeczkę w górę i komentarz. Po pierwsze, E trzydzieści dziewięć M pięć. Chyba najrzadziej na drodze spotykana prawdziwa M pięć E trzydzieści dziewięć. Cztery końcówki układu wydechowego, bardzo fajny dyfuzor. No naprawdę auto rzadko spotykane, ale to jest jeszcze nic. Wyobraźcie sobie, jaka jest skala przedsięwzięcia, kiedy E trzydzieści dziewięć M pięć to jest nic. Idziemy sobie dalej, wiadomo, stoi sobie jakaś jedynka, jakaś tam laweta, jakaś tam R S sześć se stoi. To jest w ogóle nic specjalnego wciąż. Stoi sobie Focus R S i to jest już coś fajnego, ale to wciąż jest nic. Tutaj stoi sobie wymysł natury, który nie wiem jak nazwać. W każdym razie... O, aż mnie w sercu zakuło. Dobra, mniejsza. W każdym razie szacun. Okej, przejdźmy sobie dalej tu, bo najlepsze zostawię wam na koniec tego wstępu. Tu, moi kochani, jest ruletka. Nie widziałem jeszcze nigdy czegoś takiego na feldze samochodowej, a swoją drogą pokazuję wam to wszystko wcześniej na Instagramie, do którego teraz nazwał góry, dlatego myślę, że warto tam być. Dobra, a teraz przejdźmy do tego, co w tym wszystkim jest najgrubsze i za co na pewno zostawicie łapeczkę w górę. Ja przyjeżdżając tu w ogóle nie wiedziałem, że tak będzie się działo. Jest sobie Audi A cztery. Nie wiem, czy tutaj podniosę. O, podniosę. Widzicie, ono ma tutaj silnik, nie? Ogólnie nie byłoby w tym nic dziwnego i rzeczywiście nawet nie zasługiwałoby to na łapkę w górę. Ale wtedy idziemy do tyłu i coś tu się nie zgadza. Wloty wielkości wlotów w Aventadorze, na coś to wskazuje. No moi kochani, no kurwa rzeczywiście, bo z tyłu jest drugi motor. I w efekcie tym Audi A cztery mamy dwa motory i łącznie w okolicy tysiąca trzystu koni. Jeżeli to nadal nie zasłużyło na łapeczkę w górę, suba i komentarz, to uwaga teraz. Żeby te dwa motory działały ze sobą spójnie, to z tyłu jest takie oto kółeczko. To jest kółeczko od go-karta takie.
Ten dzyngel schodzi sobie na dół w momencie, kiedy jedziemy i komputer sczytuje prędkość z tego kółeczka, żeby wiedzieć, jak mają ze sobą współpracować dwa motory w tym aucie. No i to już zasługuje na łapeczkę w górę. Witam was w tym materiale, witam was na moim kanale. No i lecimy w materiale dotyczącym tego wszystkiego tu, to tak po troszku, ale reszta to B M W serii jeden stworzone do driftu, także zaczynamy. Drobna aktualizacja, bo dopiero się dowiedziałem wychodząc. Ten Golf, który tutaj stoi, jest tak szeroki, nie bez powodu. To ma prawie dziewięćset koni mechanicznych, nitro i etanol. To jest jeden osiem turbo, rozwiercony na dwa litry, prawie dziewięćset koni mocy. Dzwonię do starego. Nie chcę już tego R S siedem. Chcę takiego Golfa. Halo? Tata? No, jest temat.
To jest ta baza.
To je wynalazek, moi mili państwo. cztery dwa litra, V osiem z Audi, do tego nie najmniejsze turbo, Westgate'y tak jak u mnie w S trzynaście. Tutaj zionie ogień w momencie, kiedy jedziesz. To jest jakaś abstrakcja w ogóle znowu, nie? No i mamy wykres bety Bartka czterysta trzydzieści siedem przecinek osiem, no czyli czterysta trzydzieści osiem koni, ponad sześćset momentu obrotowego, wykres, no całkiem spoko. Szybko to wstaje, gdzieś tam zaczyna się robić moment przy trzech i pół tysiąca, przy czterech tysiącach mamy pik, także jest picobello, myślę, że będzie zadowolony, ale to i tak całkiem dużo jak na start, nie?
Myślę, że wystarczająco.
No.
Myślę, że...
Pierwszy strzał Bartka będzie. Tu jest turbo, no nie? Więc to jest trochę inna gadka niż w wolnossaku, a ja na prawym fotelu prędkość odczuwam razy trzy.
No E trzy sześć to to nie jest. Zajebisty. Trochę dopracujemy i naprawdę. Kamil we mnie nie wierzy, nie? Ale ja będę jeszcze profesjonalnym drifterem.
Wszystkich przebijesz.
Tak.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym już nie jesteś takim zgredem, jak byłeś w dwa tysiące dwudziestym. <laughs> Możemy jechać.
Od tego, jak widzieliście driftowóz Bartka, minęło parę tygodni. Wy widzieliście to tak naprawdę przed sekundą, natomiast ja widziałem go właśnie chyba ze trzy czy cztery tygodnie temu. No i moi kochani, teraz zobaczę go pierwszy raz na żywo. Jeżeli chodzi o to, co Bartek zrobił w tym driftowozie, to na tym skupimy się za sekundę. Na chwilę obecną znajdujemy się na torze, no bo gdzie indziej mielibyśmy wam przedstawić właśnie driftowóz, jak nie na torze. Znajdujemy się na torze w Kielcach. Opowiem wam troszeczkę więcej o tym driftowozie, który stoi za mną. Pokażę wam również inne sprzęty, które tutaj z nami dzisiaj przyjechały, ponieważ dzisiaj odbywamy tutaj trening, a przy okazji właśnie prezentację driftowozu Bartka, no a później troszeczkę z Bartusiem pojeździmy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba. Musimy mieć milion subów w tym roku, a powiem wam, że dosyć opornie nam idzie, jak na to, że mamy już marzec, a dopiero niewiele ponad pięćset koła. Ty, Bartuś, ale żeś sprzęta złożył.
Ale to nie jest mój, tamten jest mój.
Ja wiem. B M W E osiemdziesiąt dwa to jest ten sam samochód, który widzieliście wcześniej. Za moment pokażemy wam go całego i za moment Bartuś opowie, co z nim zrobił, coś zmajstrował.
Co dzisiaj zmajstrował, czy co zmajstruję?
<laughs> Nie no, zmajstrowałeś furę, a co zmajstrujesz na torze, to dowiemy się dopiero w ciągu, nie wiem, najbliższych podejrzewam dwóch godzinek. Wie czy nie wie?
Nie wiem.
Nie wie.
Jestem zbyt dobry, żebym wyjechał.
O kurde. Moi kochani, chwila przerwy, w której opowiem wam, jak zaoszczędzić parę groszy, a w ciągu roku może i nawet parę stów lub parę tysięcy złotych. Zacznijcie od kliknięcia linku w opisie. Można to zrobić na telefonie czy na kompie, tak naprawdę w zależności od tego, na czym oglądacie. Instalujecie sobie wtyczkę lub aplikację Letyshops i tak naprawdę to wszystko. Zaczynacie już oszczędzać. Większość z was może kojarzyć firmę, bo ich ofertę nagłaśniał kiedyś Friz, tłumacząc też, jak działa ta firma, a działa w sumie w sposób banalnie prosty. Letyshops dostaje prowizję za po prostu doprowadzenie was jako klienta do jednego z ponad trzech tysięcy sklepów, które mają w ofercie. Żeby wam się to opłacało, to po prostu tą prowizją się z wami dzielą. I to właśnie ta prowizja z zakupów, którą oni się z wami dzielą, wraca do was na konto w formie cashbacku. W efekcie z kasy, którą i tak wydacie, część do was wraca i wierzcie mi, w ciągu roku kasy zbierze się naprawdę całkiem sporo. Bo tu parę procent wróci z R T V Euro A G D na przykład, tu z AliExpress, tu z jakichś zakupów sportowych w Nike czy Adidas. Kategoria motoryzacja też się znajdzie, jest całkiem bogata, a to pewnie tam wydajecie właśnie najwięcej kasy. Także działajcie, wystarczy kliknąć ten pierwszy link w opisie, no i zainstalować sobie Letyshops. Ja wam serio to z czystym sumieniem polecam, no i lecimy dalej z tym materiałem. I co tu, panowie, był pierwszy serwis, tak?
Dokładnie.
Nie no, a tak na poważnie, to został świeżo złożony motor. No i z racji tego auto było minimalnie docierane, a po tym jak zostało minimalnie dotarte, no to wypada zmienić olej. A z racji tego, że wyjazd na tor okazał się być spontaniczny, no to Bartek nie miał jak wymienić oleju u siebie. Dlatego chłopaki od Stevie'ego stwierdzili, że dadzą radę wymienić go tutaj na miejscu. Olej zlany, wlany nowy, teraz jeszcze jakaś kosmetyka i powinno gonić, nie? Będzie gonić?
Będzie gonić.
Będzie gonić.
Tak, oczywiście.
A. Widzę, Bartuś, jeszcze na pierwszy rzut oka, że wymieniłeś, kurczę, silikony na jedyne prawilne, prawda?
No oryginalne, jak to się mówi.
<laughs> To jest ta sama firma, z którą współpracuję w kwestii S trzynaście, także polecam. Leci czy nie leci? Leci czy nie leci? Chyba nie poleci, bo przeleciał już ze cztery razy, ale nie Bartek, tylko Stevie.
Mówi, że już więcej go nie woził.
No, obstrany? Kupa jest, nie? A Stevie to i tak jest taki przeciętny kierowca. <laughs>
Jest to ciężko tym jechać, bo nie znam samochodu, więc...
Ja...
No tak. Widziałem właśnie, że bardzo ten, ciężko ci się w ogóle tym jeździ i w ogóle nie możesz tego wyczuć i tak bardzo zachowawczo jechałeś w ogóle, nie?
Trzeba by się było trochę rozjeździć. Ale backwardzik wszedł, co?
Widziałem, no.
Masakra.
A co ty tak nic nie mówisz dzisiaj? Za- za- zawsze masz coś do powiedzenia.
Ja, wiesz co jest najlepsze? Że ja zamknąłem oczy. Albo wiesz co, bo lecisz bokiem i ci do środka ci, nie wiem, guma chyba wlatuje.
Cztery razy zamykałeś.
Albo co to tam jest?
No.
Kurz, wszystko.
No.
Dawaj, wsiadamy, przejedziemy sobie kawałek.
Jedzie. Stevie uczy Bartka. Co z tego będzie? Uuu! Moi kochani, to jest sto pięćdziesiąt, mniej więcej sto czterdzieści sto pięćdziesiąt na wejściu tutaj w Kielcach. Bartek oczywiście nie będzie tego teraz jechał, no bo jakby dopiero zaczyna swoją przygodę jakkolwiek z driftowozem. W każdym razie wierzcie lub nie, na zawodach to samo wejście jeszcze trzydzieści czterdzieści na godzinę szybciej, bo zdarza się, że walą je tutaj po sto osiemdziesiąt i nawet sto dziewięćdziesiąt. Są świry, które dotykają jeszcze do tego wszystkiego barierki na wejściu. Opowiem wam, że tor Kielce pod tym względem jest naprawdę jedyny w swoim rodzaju. Teraz Stevie siedzi na prawym. Stevie dla niewtajemniczonych to jest gość, który składa mi moje S trzynaście, natomiast Stevie był zawodowym drifterem. Mało tego wszystkiego, nie wiem ilu z was zna Daigo Saito, jeden z najlepszych drifterów globu. Stevie jako jedyny Polak objechał właśnie na zawodach Daigo Saito, więc ma naprawdę duże pojęcie. To auto, które teraz przelatuje za mną, też jest zbudowane przez właśnie Stevie'ego. Także Stevie teraz na prawym pokazuje Bartkowi co i jak, no i zobaczymy, jak to Bartkowi wychodzi. Kręcenie bączków idzie mu nieźle. Chodźmy na ten karting, gdzie tak naprawdę Bartek najwięcej nauczy się właśnie balansować, przekładać samochód, czyli jedzie łuk w prawo, samochód jest w dużym poślizgu, a zaraz zakręt w lewo. On wtedy musi zaciągnąć łapę albo puścić z balansu samochód i przerzucić go na drugą stronę. Teraz widzę spin za spinem, to znaczy, że pewnie Stevie naciska na Bartka, żeby ten jeździł bez hydrołapy, czyli żeby przekładał się właśnie masą samochodu, a jest to znacznie trudniejsze niż jazda właśnie na hydro. Jedzie. Nie dość, że tutaj poszedł szeroko, bardzo fajnie. O! Teraz wywinął. Nie dość, że tutaj poszedł szeroko, bardzo fajnie, to bardzo fajnie się później przełożył. Bartolini skończył jeździć. Szczyloto?
Powinno.
O!
Zaraz zrobi dziurę w asfalcie, dlatego że Westgate w tym samochodzie nie jest wpuszczony w wydech, ani nie jest wyrzucony na maskę, tak jak u mnie w S trzynaście, tylko jest puszczony w dół. Więc jak dużo, dużo, dużo strzela, no to tak jakby szedł granat cały czas w asfalt. I zdarzyła się sytuacja, że dokładnie to auto u poprzedniego właściciela na lotnisku wystrzeliło dziurę w płycie lotniska. Ta rura strzela w dół. W S trzynaście ta rura będzie strzelać przez maskę do góry. To będzie istny koniec świata. A teraz opowiedzmy wam troszeczkę na temat driftowozu, który ostatnio widzieliście w nieco innej postaci, w nieco innej formie, a teraz Bartek zrobił parę razy hokus pokus i auto wygląda naprawdę dobrze. Całą historię na temat samochodu zaczniemy od tego, co pod maską. A pod maską znajduje się w okolicach czterystu trzydziestu koni mechanicznych i w okolicach sześciuset niuta momentu obrotowego. Jest to M pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć, czyli żeliwny blok rozwiercony do tego wszystkiego na dwa przecinek dziewięć litra. No i do tego wszystkiego mamy dołożoną turbinę, więc mocy i niuta mamy tutaj nie bez powodu całkiem sporo. Jeżeli chodzi o skrzynię, no to standard, to co w drifcie. Ja znam, słuchajcie, samochody, które mają dziewięćset tysiąc koni i tysiąc tysiąc sto niuta momentu obrotowego i jeżdżą na trzylitrowym dieslu. Nie inaczej jest tutaj. Skrzynie, trzy litry diesel, coraz mniej ich na rynku, naprawdę jest coraz ciężej je dostać, natomiast tutaj trzylitrowy diesel. Wszystko świeżo poskładane i warto wspomnieć, że jakie?
Zakute, dokładnie.
Zakute. Czyli motor w rzeczywistości ile łyknie? Z sześć stów spokojnie, nie?
No, myślę, że nawet więcej.
Motor może łyknąć spokojnie z sześć i pół siedem stówek na tym zakuciu, potrzebowałoby tylko i wyłącznie większego turbo, natomiast jest to złożone tak, na takiej mocy nie bez powodu, po prostu jest bardzo bezpiecznie. Opowiedz nam, Bartolini, coś wymodził z zewnątrz tego driftowozu.
No, na pewno laminaty. Wszystkie laminaty wymieniliśmy na nowe, bo ta, bo po wcześniejszym właścicielu było część połamanych.
M jeden, tak?
Nowa oklejka to już pewnie co niektórzy, ta, co niektórzy zauważyli.
Zauważyliście. <laughs>
Lampy mamy teraz na soczewce i do tego jeszcze dodatkowo przyciemnione. Koła to masony, opony cztery S Micheliny.
Jest oklejka, są nowe koła, hamulce z przodu to jest B M W E czterdzieści sześć, auto oczywiście jest na gwincie, z przodu soczewka, do tego wszystkiego przyciemniona, więc tak jak Bartek wspomniał, jest elegancko i mało tego wszystkiego, auto ma też przegląd, dowód rejestracyjny i ubezpieczenie, więc można nim jeździć również po ulicy, także szykujcie na Gliwicach, nie wiem co, stopery do uszu, bo jak to wyjedzie między ulice, no to będzie masakra z tego Westgate'a pod spodem.
Dokładnie tak.
No i tak naprawdę auto jest fajne, szerokie i co dołożyłeś jeszcze z tyłu?
Nie wiem, jak to się po fachowemu nazywa.
Ducktail.
Tak.
Lampy poliftowe ducktail z tyłu i na chwilę obecną zdjęty zderzak. Z racji tego, że jak auto sobie śmiga po torze i są duże przeciążenia, to laminat dostaje w dupę od tylnych opon i później nie wygląda tak ładnie i estetycznie.
Tak jest. W środku też
Jeżeli chodzi o środek, to na pewno kierownica Sparco, dwa kubły, no standard. Jeżeli chodzi o kuwety, to karbonowe, które zgrywają się z karbonem na klatce, który został tutaj dołożony tak jakby dodatkowo. Fajne są też takie detale, jak to, że naba za kierownicą z tyłu też jest karbonowa.
zdejmowana.
Zdejmowana oczywiście jest kiera. Do tego pasuje to również do karbonu na gałce zmiany biegów. No i moi kochani, cały samochód jest postawiony i wystrojony na E M U Classic. Także jest elegancko, do tego wszystkiego tablet z podglądem na temperatury, temperaturę w dolocie, temperaturę oleju i temperaturę wody, żeby kierowca mógł sobie wszystko elegancko kontrolować. W środku oczywiście całość jest przygotowana pod start w zawodach, dlatego mamy również klatkę. A właściwie dlatego Bartuś ma klatkę. Klatkę ma też dlatego, że nie było do końca pewne, jak będzie jeździł. Jakby z***ał dacha, to by mu się mogła przydać. <laughs> Jedzie! Człowiek Stevie! No i wsiadam do driftowozu, a tym razem na kierowcy jest Bartolini. Bartolini, witam cię.
Czyli je, jeszcze lepszy kierowca.
Czyli jeszcze lepszy kierowca, ale mi powiedział. Słuchajcie, siądziemy sobie teraz do driftowozu z Bartkiem. Jesteśmy na pętli leśnej, która wbrew pozorom jest troszeczkę wymagająca, nawet troszeczkę bardzo. Co prawda jest tutaj bardzo szeroko i teoretycznie pętla wybacza dużo błędów leśna, natomiast jest tutaj bardzo szybko, więc nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Spróbujemy sobie parę razy zrobić ten winkiel, co tutaj. Ja go ostatnio robiłem na treningu i zobaczymy, jak będzie szło, dobra?
Dobra.
Która pa, tutaj dwują, bo trója nie wiadomo dlaczego, ale nie wstaje. I bierzesz, wrzucasz z masy z lewej strony i teraz, tylko uważaj, bo tutaj ci złapie mokre. Ten winkiel bierze się po wewnętrznej i wychodzi się zewnętrzną.
A, dobra.
Widzisz moje ślady z ostatniego treningu?
No. No dobra.
Czyli robisz to w ten sposób. Zawróć sobie i spróbuj jeszcze raz. Nie? Wrzucasz sobie. Dawaj, dawaj, dawaj. I teraz. Było git. Tylko musisz jakby trochę bardziej przyświrować, na zasadzie ustawić się trochę bardziej bokiem i troszkę więcej prędkości, nie? Teraz. Już było lepiej.
No i tak lepiej, ale i tak nie ten.
Jeszcze nie to. Dobrze. Gitara. Teraz już było prawie idealnie, nie? No i pamiętaj, zarzuć z masy, nie? Zarzucasz? Widzisz? Im bardziej zarzucasz, tym jest lepiej, nie? Co, zajawiłeś się?
Powiem ci, że nigdy nie driftowałem, zawsze jeździłem na wprost i myślę, że kto by nie wsiadł i nie spróbował driftować, to zakocha się.
Że dużo lepiej niż ta jazda na wprost, nie?
Dużo lepiej. Wiesz, co jest fajna adrenalina.
No i jest taki freestyle, nie?
Mega.
Dobra, jesteśmy na kartingu i teraz jakby jest najważniejsze, czyli nie mamy dużej prędkości, ale musimy co chwilę przerzucać auto z lewej do prawej, z lewej do prawej, czyli robić...
Uważaj! O! O! Dobrze! Dobrze, idealnie, patrz. Uważaj, uważaj, uważaj. O.
Widziałem, no.
<laughs> Dobrze, no i patrz, patrz jaki jest postęp względem tego, co przyjechałeś na samym początku, nie? Teraz przejechałeś praktycznie całe.
Tak, dokładnie.
I cyk, od razu mamy lepsze chłodzenie, no i przede wszystkim nie urwiemy zderzaka tutaj, bo jak wypadniemy tu ze zderzakiem, no to pewnie się wyłamie.
Trochę nerwowo, wiesz, kierownicą.
Jeszcze, ale to ci przyjdzie z czasem.
Jeszcze, no.
Dzida, dzida, dzida. Dobrze. Dzida, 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 dzida. Łapa teraz. Dobrze. Dzida, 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 dzida. Dzida, łapa, łapa. Widzisz? No i co? Git.
To jest aż za dobre.
Dobra, moje kochane mordeczki, ja się z wami żegnam w tym materiale. Materiale, który zaczęliśmy w miejscu nietypowym. To, jakie auta wam tam pokazałem, to takie raczej nie spotkacie tego na co dzień na ulicy. Mega dobrze to wyglądało, no i mega dobrze wygląda właśnie driftowóz Bartka. Bartek przyjeżdżał tutaj z nastawieniem, że prawdopodobnie będzie go sprzedawał, z racji tego, że po prostu mu nie szło. Natomiast siadł z nim Stevie, do tego wszystkiego pojeździł sam, a na sam koniec moją skromną jakąś tam wiedzę, która tak naprawdę jest minimalna. Ja oczywiście nie mam się za jakiegoś nie wiadomo jakiego driftera, no i pochłonął to wszystko i tak naprawdę teraz mówi, że prawdopodobnie fury nie będzie już sprzedawał. Ja zachęcam was, żebyście zostawili łapeczkę w górę, moi kochani, ale przede wszystkim zależy mi na subie. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, no to subuj, z subskrypcją ogląda się ten kanał dużo, dużo lepiej. Nie przegapicie wtedy treści. Ja wam dziękuję za uwagę, każdemu, kto dotrwał aż tutaj w tym materiale. Wszystkiego dobrego dla was. No i co? No i bananowe życie, zostawcie suba, żegnam się z wami, melduję. Piona.
I pamiętajcie jeszcze, moje kochane mordeczki, że jeżeli zrobimy targecik czterdziestu tysięcy łapek w górę jutro do godziny czternastej, to właśnie jutro o godzinie czternastej wychodzi dla was bonusowy materiał z rozbitym Ferrari. Także to tyle ode mnie. Trzymajcie się, no i wszystkiego dobrego dla was. Piąteczka.